Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Gościem Paco kropka P L jest prezes Lubelskiego Okręgowego Związku Bokserskiego Piotr Osiak. Panie prezesie, po Igrzyskach Olimpijskich Karola Michalczuk, nasza wspaniała pięściarka, zapowiedziała, że zakończy karierę. Wyobraża pan sobie, że w przyszłym roku ostatnie Mistrzostwa Polski, w których Karola weźmie udział i zdobędzie dwunasty tytuł mistrzowski, odbędą się w Lublinie?
No wyobrażam sobie, jeżeli z Paco, z klubem Paco wspólnie będziemy starać się to zrobić, to powinno wyjść. Także byłoby to takim pięknym uhonorowaniem tej zawodniczki, która no, poświęciła się boksowi, który boks dał jej no, wszystko. Osiągnęła to, co najlepsze w sporcie i po prostu wyszła na kobietę, która dziś już jest instruktorem boksu, kończy studia, no i godna do naśladowania. Także boks po prostu zmienia ludzi i to w tym pozytywnym słowa znaczeniu. Także ja się dołożę wszelkich starań, żeby te mistrzostwa odbyły się w Lublinie.
Przez ostatnie lata Mistrzostwa Polski Seniorek regularnie odbywały się w Grudziądzu. Ja podczas ostatnich mistrzostw rozmawiałem z Kazimierzem Kicińskim, wiceprezesem P Z B, szefem grudziądzkiego startu. On powiedział, oddalibyśmy wam w końcu te mistrzostwa, bierzcie je.
No tak, tylko tu kwestia z kolei finansowa, bo Grudziądz to już taka mekka jest tego kobiecego boksu i tam zawsze się to już odbywa tak, mają wszystko przygotowane. Natomiast u nas zawsze jest problem. Do ostatniej chwili <laughs> należy czekać z odpowiedzią, czy miasto wesprze, czy nie. No tak było już w Mistrzostwach Polski Juniorów, w memoriale Stanisława Zalewskiego. Mieliśmy robić klasę sportową.
W tych okolicznościach, które teraz dokonują się, Karolina przecież walczyć będzie w Igrzyskach Olimpijskich jako jedyna przedstawicielka polskiego boksu. Mamy nadzieję, że Karola z Londynu przywiezie krążek. No władze, urzędnicy będą troszeczkę bardziej łaskawym okiem patrzyli na to nasze środowisko pięściarskie. Trzymamy zatem mocno kciuki, aby trzynaste, miejmy nadzieję niepechowe Mistrzostwo Polski Seniorek w przyszłym roku w marcu lub pod koniec lutego odbyły się w Lublinie.